Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Battlefield cztery Beta i gramy na podboju. Z racji tego, że jest to podbój, z racji tego, że jest to dłuższy materiał, do tego materiału oczywiście dopasuję tutaj moją opinię na temat właśnie bety Battlefield cztery. Ale od samego początku chciałem Was uczulić, że to, o czym ja mówię, to jest przede wszystkim moja opinia, nie, mo- nie musi się ona zgadzać z Waszą. Mało tego, jest to opinia dotycząca tylko i wyłącznie bety Battlefield cztery na konsoli P S trzy lub też Xbox trzysta sześćdziesiąt, bo to wygląda absolutnie tak samo w tych dwóch przypadkach. Tak więc bierzcie na to poprawkę, bo ja na to poprawkę biorę. Nie wiem właśnie, jak będzie wyglądało to w wersji finałowej na konsoli i też różnice pomiędzy tym, co widziałem chociażby na przedpremierowych rozgrywkach zorganizowanych przez E A Polska, gdzie graliśmy na bardzo mocnych pecetach i tam wyglądało to przede wszystkim w oprawie graficznej sto razy lepiej niż jest to w przypadku bety Battlefield cztery na konsoli. Tak więc ja biorę na to jak najbardziej poprawkę. Podzieliłem to wszystko naturalnie na dwa, a nawet trzy takie, na dwie takie trzy części, gdzie będę omawiał plusy, będę omawiał minusy tejże bety, a także wypowiem się na część waszych postów, ponieważ mam na, na, na nie jakiś tam temat i chciałbym coś o tym powiedzieć. No dobra, ale lecimy oczywiście, może zaczniemy tutaj od plusów. Dźwięk. Dźwięk, moi drodzy, jest dużo, dużo lepszy niż w przypadku Battlefield trzy. Przynajmniej jest takie moje wrażenie. Dźwięk snajperek to jest coś po prostu pięknego. Słyszy się takie echo potem, jak już wystrzelimy, co, czego mi brakowało, tak szczerze mówiąc, w Battlefield trzy. I jeszcze do tego oczywiście cała ta oprawa dźwiękowa w formie wybuchów, niewybuchów. Pojazdy praktycznie brzmią tak samo, ale wszelkiego rodzaju karabinki, one ma się, ma się wrażenie, że troszkę inaczej brzmią i, i wygląda to, a raczej słychać to dużo, dużo lepiej. Kolejną rzeczą, może trochę trywialną, aczkolwiek ona troszkę mnie irytowała w przypadku Battlefield trzy i uważałem, że sprawiała troszkę surrealistyczną rozgrywką. Mowa tutaj o tym skakaniu, <laughs> czyli tak zwany skok kangurka, gdzie można było dzięki temu uniknąć kul, gdzie można było ty, dzięki temu szybciej się przemieszczać i wyglądało to dość komicznie, kiedy właśnie przeciwnik, czy, czy nawet nasi współzawodnicy, czy, czy my sami skaczemy sobie jak te kangurki, żeby szybciej dostać się do celu lub też żeby uniknąć właśnie kul. No tutaj to już tak nie działa. Co prawda ludzie skaczą, ja też nawet skakałem, bo przyzwyczajenie mam jeszcze z Battlefield trzy, ale, ale nie pomaga to już w takim stopniu, jak było to w przypadku właśnie B F trzy. Kolejną rzeczą jest to, że klasy dostały dodatkowe jakieś takie rzeczy, czy tam zmiany zaszły właśnie w tych klasach, dzięki którym no niektóre z tych klas będą przede wszystkim bardziej mobilne, nie narażone na chociażby na ostrzał P P A N S i pozostawione same sobie. Mowa tutaj przede wszystkim na przykład o, o Reconie, mojej ulubionej klasie, która była, jakby nie patrzeć, w B F trzy, no w przypadku walki z czołgiem bezbronna, ponieważ nie mieliśmy absolutnie nic, żeby zagrozić właśnie wszelkim pojazdom pancernym. Tutaj w tej chwili mamy C cztery, a więc czołg będzie musiał brać, no to, czy tam czołgista <laughs> będzie musiał brać na to poprawkę, że możemy mu wypaskudzić z tego C cztery. Mało tego, te C cztery możemy rzucać troszkę dalej i to uważam na duży plus. Wcześniej po prostu nie miałem szans absolutnie. Soflamem nawet jakbym miał rzucić, to i tak, i tak bym nic nie zrobił. <laughs> Tak więc, tak więc to była troszkę lipa. Ale są jeszcze rzeczy w przypadku na przykład szturmowca i w przypadku chociażby mm, wsparcia, e, które zostały bardzo fajnie zrobione. Zostali oni wyposażeni w szturmowiec, w, te, w taki medipack, czy jak to się tam nazywa. W każdym razie możemy oczywiście ten medipack dać współzawodnikowi, jak i sobie i nie musimy stać przy tym medipacku, żeby regenerowało nam się nasze zdrówko. Tak więc to jest dobre. I w przypadku wsparcia jest dokładnie tak samo, czyli podrzucamy na przykład amunicję naszemu współzawodnikowi lub też sobie i możemy śmigać śmiało przed siebie i te, ta amunicja, czy tam to zdrowie nam się e, przywraca. Tak więc to jest nawet, nawet fajne. Nie wiem, jak jest w przypadku, a raczej no nawet nie ma możliwości takiej sprawdzenia tego w przypadku mm, technika, ponieważ technik ma tam R P G, ma do tego jeszcze palnik, a więc wygląda bardzo podobnie ta klasa, aczkolwiek w wersji alfa miał on jeszcze dodatkowe jakieś gadżety, które, które poprawiały jego, że tak powiem, skuteczność, ale to zobaczymy już w finalnej wersji.
Kolejną rzeczą był tryb Obliteration, a więc bardzo, bardzo, bardzo fajna rzecz. Słuchajcie, z tych wszystkich, czyli z dominacji, z podboju e, i właśnie tutaj wybieramy sobie Obliteration i Obliteration jest najlepszym e, trybem dostępnym w tej chwili na becie. Jeżeli ktoś nie wie, jak to wejść, to oczywiście niech wejdzie sobie w ustawienia serwerów, ponieważ mamy quick match, jeżeli chodzi o podbój, mamy quick match dotyczący e, dominacji, a nie możemy wybrać sobie quick match dotyczącego właśnie obliteration. Wybierzcie sobie ten tryb, ten tryb jest najciekawszy, pomimo tego, że rozgrywa się on na bardzo dużych mapach, że tych zawodników w przypadku konsoli jest bardzo mało, to całość akcji skupia się właśnie w miejscu, gdzie znajduje się akurat bomba i e, dzięki temu akcja jest szybka, wartka, ciekawa, e, tak więc warto oczywiście w ten sobie tryb pograć. Kolejną rzeczą sterowanie pojazdami. Bardzo dużo osób narzekało na sterowanie pojazdami, z tym, że ja podejrzewam, że te osoby w ogóle nie wchodziły w ustawienia e, właśnie sterowania pojazdami, ponieważ ja pierwsze co, to sprawdziłem sobie, jakie są tam ustawienia. Szkoda oczywiście, że nie ma dokładnie takich samych ustawień, jakie było to w przypadku Battlefield trzy, ale jest ustawienie bardzo podobne i szczerze mówiąc, gdybym w jednym momencie dostał Battlefield trzy i Battlefield cztery i nie grałbym na żadnej, w żadną z tych części, to muszę stwierdzić, że po zmianie właśnie tych ustawień w Battlefield cztery grałoby mi się dużo, dużo lepiej pojazdami niż w przypadku Battlefield trzy. Tam jest jedno takie ustawienie, które mi niesamowicie pasuje, gdzie pod lewym i prawym mm, e, przyciskiem L B i R B mam ustawione mm, e, dodawanie gazu lub też na przykład odejmowanie tego gazu, a pod na przykład prawym, lewym, przepraszam, pod lewym triggerem mam ustawione strzelanie. Tak więc mogę dodawać sobie gazu, mogę strzelać z lewej strony jednocześnie, tak więc to jest dosyć fajne połączenie i e, przede wszystkim zobaczcie sobie właśnie, jak to e, wygląda po zmianie sterowania. Śmigłowcem e, gra się wtedy dużo lepiej. Oczywiście kwestia e, wyćwiczenia sobie tego nawyku, oczywiście używania tych przycisków w odpowiedni sposób, bo ja jeszcze się kręcę w tym momencie, mam ten nawyk niestety z Battlefield trzy, ale naprawdę te ustawienia są, wydaje mi się, jeżeli chodzi tutaj o te pojazdy, dużo lepsze. Jeżeli chodzi o poruszanie się z, e, nasze, e, czyli, czyli tej piechoty, to powiem Wam, że nie odbiega ono zbytnio od tego, co mieliśmy w Battlefield trzy. I nie wiem, dlaczego jest takie porównanie tutaj do Medal of Honor. Jedyne, co jest tutaj bardzo podobne do Medal of Honor, to słuchajcie, killcam, czyli motyw, gdzie zabija nas przeciwnik i widać go jako podświetlony, podświetlone, taka pomarańczowa postać.
I nie wiem, dlaczego ludziom to przeszkadza. Ja wam powiem, że to jest lepsze niż było to w przypadku Battlefield trzy. Dlaczego? W przypadku Battlefield trzy w momencie, gdy ktoś nas zabijał i widzieliśmy zaraz potem, gdzie ta osoba się znajduje, nie mieliśmy absolutnie pojęcia, gdzie ta osoba jest. Bo to zbliżenie kamery było na tyle bliskie, że no, nie byliśmy w stanie zorientować się, czy to jest tu, czy tam. No wiadomo, na małych mapach byliśmy, ale na dużych w żadnym przypadku byśmy się nie pokapowali. Eee, znaczy, mogliśmy oczywiście się domyślać, ale tutaj w tym przypadku wiemy dokładnie, skąd pada strzał i możemy w tym momencie oczywiście e, poinformować tutaj nasze, e, naszą drużynę o tym, że o dobra, tam się znajduje akurat przeciwnik i może zareagować oczywiście ta drużyna. Tak więc to jest naprawdę fajne, a nie ma tutaj połączenia właśnie z, z Medal of Honor Warfighter, bo słuchajcie, w Medal of Honor Warfighter to podświetlenie, mało tego, widział nasz współzawodnik, więc tutaj czegoś takiego nie ma, a więc widział on przez ściany nawet, bym powiedział. Tak więc to jest, to jest nawet duży plus. Tu jak widzicie właśnie próbuję tego wychylania się za krawędzi. To jest w sumie na plus, bardziej realistyczne takie troszkę podejście, aczkolwiek nie działa to tak, jakbym sobie życzył. Tak więc i, i na plus, i na minus, można by to tak ująć. Jeszcze jedna rzecz oczywiście to przyjemny feeling broni. Ta broń, znaczy ona ma takiego fajnego kopa, ona, yy, co prawda recoil niestety, tu muszę powiedzieć, że to by był chyba minus, recoil tej broni yy, jest dużo mniejszy, jest to taki trochę ukłon, mam wrażenie przynajmniej, nieodparte wrażenie, że jest to taki ukłon w stronę trochę ludzi, yy, którzy grają tylko i wyłącznie w Call of Duty, żeby przekonali się do Battlefield cztery, gdzie właśnie w Call of Duty ten recoil broni jest bardzo niski. I tutaj też, w przypadku Alfy też to zauważyłem, że właśnie coś nie tak. Każda broń powinna mieć jakiś, albo tak, albo ma duży recoil i duży power, albo ma niski recoil i mały power. Więc to powinno być w jakiś sposób zachowane. Niestety tutaj tak nie ma. I co prawda tych broni nie mamy zbyt wiele do odblokowania. Niektórzy już mówią, że na przykład A K dwanaście jest overpowered. Słuchajcie, A K dwanaście nie jest overpowered, tylko mamy bardzo mały wybór broni. I e, wszyscy grają A K dwanaście, każdy gra szturmowcem. E, no nie wszyscy, no większość. I, I od samego początku oczywiście ta broń wydaje nam się jakaś niesamowicie overpowered. To tak jakbyśmy mieli tylko jedną broń e, w właśnie mm, w, w jakiejś grze. No każdy nią będzie grał i będziemy mieli wrażenie po prostu, że ta broń jest bardzo mocna. Owszem, są jakieś dziwne czasami sytuacje, że na przykład y, miałem wczoraj, że ktoś do mnie strzelał w plecy i to było do, dosłownie jak ukąszenie komara, słuchajcie, tylko takie cyk i leżę na glebie.
E, a czasami było tak, że na przykład ja strzelam do kolesia, pakuję w niego ilość tam niesamowitą amunicji i kurde, koleś stoi. Ale za chwilę znowu była taka sytuacja, że strzelam do kolesia i koleś pada raz, dwa. Nie wiem, na czym to polega, czy chodzi tutaj o to, że trafiam headshota, czy, czy, czy podobne, podobna jest sytuacja z Call of Duty, gdzie mieliśmy coś takiego jak lag compensation, aczkolwiek tutaj mamy dedykowane serwery, nie wiem, może nie powinno czegoś takiego być. W każdym razie ta broń na pewno zabija dużo szybciej. Dla mnie osobiście jest to lepsze, bo ja szczerze mówiąc yy, lepiej gram na trybie hardcore, aczkolwiek nie gram na nim zbyt dużo, ponieważ jest on dla mnie za łatwy. Broń zabija za szybko. Ten, który będzie przymierzał szybciej, ten będzie oczywiście bardziej skuteczny w walce. E, tak więc dla mnie to jest plus, ale dla kogoś może to być na przykład minus, bo jest przy, przyzwyczajony do tego, że może uciec przede wszystkim przed, e, przed, e, przed tym, że strzela do niego e, przeciwnik. No ale to mówię, kwestia oczywiście podejścia do tego. E, teraz e, pistolety. Słuchajcie, to jest bardzo podobnie jak w przypadku e, tych broni podstawowych. Pistolet nie zabija e, tak szybko, jak było to w przypadku Battlefield trzy. Aczkolwiek są takie sytuacje, że kurde, no znowu, tak, tak, takie mamy wrażenie, że na przykład strzelamy gdzieś tam tak jakby headshota czy coś takiego i koleś bardzo szybko pada. Tak więc tutaj na dwoje babka wróżyła, nie wiem, co z tym jest zgrane jak na razie, ale wyjdzie to na pewno w wersji finałowej, kiedy będziemy mieli możliwość wypróbowania wszystkich tych pistoletów. Na pewno Magnum będzie bardzo mocne. <laughs> E, Teraz kolejną rzeczą na plus. Słuchaj, <laughs> zacięcie miałem, słuchajcie, spojrzałem na kartkę, ponieważ mam tutaj te punkty, ten. Nie będę tutaj za bardzo się wypowiadał na temat pierdołek, takich jak nowe pojazdy i tak dalej, e, pływanie w, w wodzie, chociaż to też jest dobra rzecz, gdzie możemy na przykład pływając wyjąć broń podstawową i strzelać. Dobrze, że nie, nie podstawową, tylko zapasową. Dobrze, że nie podstawową, bo wtedy by było, wyglądało to trochę dziwnie, że strzelamy z A K czterdzieści siedem, akurat tu nie ma, ale A K na przykład dwanaście i, i, i strzelamy sobie w wodzie, kurde, bez żadnego problemu. E, tak tylko potrafi Rambo. E, zerowanie w snajperkach to jest oczywiście jedna z moich e, ulubionych klas i byłem bardzo ciekawy, jak to zerowanie wygląda. Powiem Wam, że nawet dosyć fajnie to, to, to wygląda. Możemy sobie za pomocą na przykład Soflama, jeżeli nie mamy ustawionego w snajperce możliwości podejrzenia sobie, jaki mamy odle- jaką mamy odległość do celu. Także możemy sobie na przykład Soflamem sprawdzić, jak daleko jest do celu. Ustawiamy sobie zerowanie na snajperce dokładnie tyle samo, ile wychodzi na Soflamie i strzelamy centralnie, tak jak pokazuje nam celownik, czyli w miejscu krzyżowania się tych dwóch kresek. I powiem wam, że byłem w szoku, jak to czasami działa, bo miałem wrażenie, że gościa nie zabije, a mimo to ten pocisk wchodził. Po prostu wyżej jakoś tam celowałem.
I, i, i to działało, to działało. Tak więc to, to jest całkiem niezłe, aczkolwiek to dotyczy tylko jednej e, klasy i jest to taka typowa e, pierdołka, jakby, jak to mówią. E, dla mnie bardzo fajną rzeczą na przykład jest tutaj podnoszenie jeszcze tych dodatkowych broni. Powiem wam, że ta snajperka M osiemdziesiąt dwa, jak dobrze pamiętam, no ona oczywiście jest bardzo mocna. Powiedziałbym nawet, że jest overpowered, chociaż, słuchajcie, miałem e, chyba z trzy hitmarkery na niej, ale widzę, że właśnie e, jest popra- znaczy nie tyle poprawione, tylko jest, jest to zaczerpnięte z Battlefield trzy, że im dalej jesteśmy, tym jednak ten damage broni jest dużo niższy i to jest właśnie dobre, że nawet w przypadku tejże snajperki M osiemdziesiąt dwa niekoniecznie będziemy musieli zabijać na jeden strzał. Tak więc to jest, to jest dobre, że właśnie jest to zachowane w jakiś sposób. Odległość równa się, im większa odległość, tym, tym mniejsze obrażenia. Eee, Jeszcze jedna dobra rzecz, akurat tutaj używam właśnie R P G A. E, bronie P-Panc, czyli właśnie R P G, nie R P G, jakieś tam takie rzeczy, zadają dużo wyższe obrażenia. Mam takie wrażenie, ale zadają one dużo wyższe obrażenia tylko w przypadku e, mm, pojazdów, nie przeciw piechocie. Wiadomo, że to zobaczcie, jaki rewelacyjny ten spawn, e, spawn samochodu, e, znaczy pojazdu opancerzonego. Ale właśnie to jest, to jest dobre, że niekoniecznie e, działa to lepiej na piechotę. Wiadomo, że jak strzelimy gdzieś tam centralnie w kolesia i tak dalej, też dużo ludzi mówi, że ojejku, tam każdy strzela teraz z tuby i tak dalej, każdy strzela z, z R P G a, gdzieś tam na tych budynkach siedzą, ale słuchajcie, bierzcie na to poprawkę. Mamy tylko znikome wyposażenie e, w tej chwili, w tej becie i nie możemy naprawdę wykazać się, jeżeli chodzi o to, bo moglibyśmy zastosować zupełnie coś innego, ale jeżeli ktoś ma pod ręką tylko R P G i ktoś ma pod ręką tylko i wyłącznie na przykład e, granatnik, no to tego będzie używał. E, dobra, teraz jedziemy z minusami, bo nie wiem, czy się wyrobię. Mm, graficznie na konsoli niestety porażka. Wygląda to dużo gorzej niż beta Battlefield trzy. Mówię tutaj, porównuję bety Battlefield cztery i beta Battlefield trzy. Żenada. Słuchajcie, naprawdę, to, to muszę przyznać. Wygląda to tragicznie. E, te tekstury, wiadomo, że tutaj tekstur H D nie ma jeszcze zapodanych, ale to wygląda po prostu żenua. E, tak więc, no, mogli to troszkę lepiej w-, zrobić i już wypuścić, powiedzmy, tą betę z takim troszkę lepszym, e, wyglądem, tym designem, bo, bo no źle, źle to wygląda. E, teraz, e, druga rzecz. Ścinanie konsoli. Jest to jedna z rzeczy, która nie może się zdarzać w przypadku konsoli. Nie tylko konsoli zresztą, P C ta także.
E, kiedyś była taka gra jak Homefront i e, była to naprawdę bardzo fajna gra i niestety tą grę sprzedałem tylko właśnie dlatego, że ta gra ścinała mi konsolę. E, nie może taka rzecz się zdarzać, ponieważ wtedy twardy reset, a twardy reset równa się, no dziękujemy konsoli. E, tak więc trzeba na to, e, to muszą poprawić. Nie może być takiej rzeczy, że będzie się coś ścinało, tym bardziej, że nie jest to jakaś, e, nie wiem, bardzo, bardzo mocna oprawa graficzna, że nie ma tu bardzo mocnej oprawy graficznej, więc tym bardziej nie powinny się te ściny konsoli pojawiać. Kolejną rzeczą to oczywiście liczne bugi, ale bugi myślę, że mogą być usunięte, tak więc na to biorę jak najbardziej poprawkę. Ilość możliwości odblokowania w becie to jest po prostu tragedia. Dlaczego dano tylko dwie bronie, zamiast dać ludziom, żeby pograli sobie absolutnie wszystkim, żeby wypróbowali sobie wszystko, to oni dali tylko po dwie bronie. Mało tego, wyposażenie jest bardzo małe. No szkoda, szkoda, no w becie chciałbym dostać wszystko i oni by mogli wtedy też zobaczyć, że coś jest na przykład nie tak z tą bronią, że coś się e, ścina, że jakiś bug, że to, że sram to. My byśmy to wypróbowali. Testerzy tego nie zrobią podczas tych swoich tam rozgrywek, bo my mamy łeb na karku, my wiemy, jak to e, przetestować, mamy miliony możliwości, bo każdy z nas to zastosuje coś innego i wy oczywiście znajdziemy coś, co, co jest nie halo. Tak więc tutaj myślę, że powinni dać troszkę więcej do odblokowania, a nie tylko właśnie e, te dwie bronie plus bardzo nikłe wyposażenie. Kolejna rzecz, pomimo dobrego właśnie tego feelingu broni, e, czasami właśnie mamy takie wrażenie, że giniemy strasznie szybko, nie wiedzieć czemu. E, to jest właśnie to, o czym mówiłem wcześniej, czyli coś, coś a la lag compensation. Mam, mam nadzieję, że czegoś takiego nie będzie, bo e, nie wiemy tak naprawdę, co się dzieje. E, może to też jest zależne od tego, czy ktoś nam strzela w plecy, czy nie i tak dalej, ale to, to zobaczymy oczywiście tutaj jak najbardziej w finalnej wersji, jak to będzie się zachowywało. Eee, na konsoli dominacja, pomimo tego, że tutaj jeszcze w miarę jakoś się gra, na konsoli dominacja nie ma racji bytu. Eee, duża mapa, bardzo duże mapy, to, to już nawet porównując do Battlefield trzy, to tutaj są bardzo duże mapy, który, na których gra bardzo mało graczy i tych graczy na konsolach obecnej generacji ta ilość graczy się tutaj nam nie zmieni, więc to będzie żenuła, że tak powiem. Tak więc no to jest, to jest niezbyt fajne. I kurczę, no nie będę raczej pogrywał sobie w dominację zbyt często. Obliteration, możliwe, że to będzie najczęstszy tryb, jaki będę grał. E, może szturm, może, może właśnie gdzieś, gdzie będzie się akcja e, wartka działa, bo, bo tutaj to się szuka naprawdę e, przeciwnika i niekoniecznie można go znaleźć. Chyba że przy punkcie B.
E, szóstka. Kolejny, mam tutaj taki szósty punkt. Holender i normalnie masakra, słuchajcie. Levolution na P S trzy to jest, to jest coś, coś tragicznego. W przypadku bety oczywiście. E, mam nadzieję, że to się troszkę zmieni, ponieważ e, jedyne Levolution, które tutaj mamy, to tak naprawdę jest powalenie się budynku. Wiadomo, że w niektórych budynkach możemy rozwalić jakąś ścianę, ale tak poza tym to powiem wam, że te budynki, które tam stoją, ja nie mówiłem, nie myślałem o tym oczywiście i wiedziałem, że nie będę mógł rozpieprzyć każdego jednego tutaj budynku tak, żeby on poległ, żeby się przewrócił, tylko chodziło mi o to, żeby na przykład w każdym jednym budynku można było chociaż rozwalić ścianę. Okazuje się, że tego nie można zrobić. Eee, tak więc no, to Levolution na P S trzy Xbox trzysta sześćdziesiąt wygląda troszkę, przepraszam, nieciekawie. Mam nadzieję, że troszkę to się poprawi i że w przypadku konsol nowej generacji, że będzie to dużo, dużo lepiej wyglądało. Kolejny punkt to nie wyświetla, to jest bug niestety, ale nie wyświetla ników nad przeciwnikami, czy nawet nad naszymi współzawodnikami czasami i pomimo tego, że nasz współzawodnik czy przeciwnik jest bardzo blisko, to i tak, i tak nie widać jego nika. Nie wiadomo, o co chodzi. I strzelamy do, do tego kogoś, a okazuje się, że to jest nasz współzawodnik, a na przykład nie strzelamy i okazuje się, że to jest przeciwnik. E, to jest troszkę irytujące. Tak więc to są takie rzeczy podstawowe, które mnie irytują przede wszystkim właśnie w Battlefield trzy, Battlefield cztery beta. Także po, jeszcze powtarzam, to jest Battlefield cztery beta. Może się jeszcze wiele zmienić, niekoniecznie musi oczywiście, e, ale też biorę cały czas poprawkę na to. Niektórzy nie biorą poprawki na to, że właśnie to jest konsola Xbox trzysta sześćdziesiąt P S trzy, że to jest konsola, która ma już kilka dobrych lat, sześć czy nawet siedem, gdzie normalny P C sześcio-siedmioletni nieprzerabiany nie ruszyłby z miejsca, w żadnym przypadku by nawet nie odpalił e, bety, czegokolwiek, e, właśnie B F cztery czy B F trzy nawet. Tak więc na to trzeba brać jak najbardziej poprawkę. Niewymieniane były bebechy w tych konsolach i tak dalej. Ale są jeszcze rzeczy, o których na właśnie, na, na przykład niektórzy e, mówią i tutaj jest właśnie ten trzeci, ta trzecia część, o której chciałem się wypowiedzieć, ponieważ niektórzy mówią tak. Snajperzy na dachach, cholera, jakie to jest irytujące. Powiem wam tak, no dla mnie nigdy snajper na dachu nie był problemem. E, dlaczego? No przede wszystkim dlatego, że mm, snajper na dachu, jeżeli raz nawet mi ściągnie, e, to wystarczy, że wezmę snajperkę. Potem, jeżeli w wersji finalnej będę miał jeszcze inne możliwości, na przykład będę mógł wziąć sobie moździerz, to mu wypaskudzę z tego moździerza lub też na przykład ze snajperki ściągnę go, gdzie on nie będzie miał zielonego pojęcia, gdzie ja jestem. E, tak więc e, mi snajperzy na dachach naprawdę nie przeszkadzają. E, były takie sytuacje, gdzie siedziało na przykład trzech, czterech snajperów na dachu i powiem wam tylko jedno.
Zajebista sprawa. Niech sobie siedzą, bo, ponieważ miałem trzy cztery fragi darmowe tak naprawdę, bo wiedziałem, gdzie oni są. Jeden snajper mnie ściągnął, zauważyłem oczywiście, skąd mnie ściągnął. Zaraz po odrodzeniu, e, znaczy nawet przed odrodzeniem, wybrałem sobie snajperkę, e, wbiłem się także na dach, a nawet nie musiałem. Najlepiej robić to z ziemi, e, gdzieś tam ściągać tego przeciwnika, ponieważ on nie będzie wiedział wtedy absolutnie, gdzie my jesteśmy. I po gdzieś tam drugim, trzecim razie, jak ktoś był bardzo uparty, to nawet czwartym razie, jak już ginął na tym dachu, to powiem wam, że złazili z tego dachu jak najszybciej. E, tak więc e, oczywiście na to jest sposób. Mi absolutnie nikt taki nie przeszkadza i dotyczy to także ludzi, którzy używają na przykład R P G e, czy, czy jakichś innych zestawów mm, z typu granatnik czy coś takiego. E, no i takie ostatnie stwierdzenie, no chociaż już do tego się troszkę odniosłem. E, jak to mówią, chujowo to wygląda, tak? No zobaczcie tutaj na tekstury, no tekstury są żenujące. I tu się zgodzę, tu się zgodzę jak najbardziej. Jeżeli chodzi o betę, wygląda to naprawdę chujowo. Eee, graficznie no po prostu no nie powala, no jest to po prostu masakra. Ale jeżeli chodzi o, słuchajcie, o samą grę, samą rozgrywkę, to jest to bardzo podobne do Battlefield trzy. I ktoś by mógł oczywiście powiedzieć, i padają takie słowa, no dobra, no ale skoro jest to bardzo podobne do Battlefield trzy, to dlaczego na przykład chcą te same pieniądze, chcą wyższe pieniądze nawet za tąże część? I tutaj się z wami zgodzę. E, nie powinno być czegoś takiego, że ta, e, że generalnie te gry są tak drogie, tym bardziej w przypadku konsol. Konsolowe wersje są jeszcze droższe niż, konsolo, niż wersje pecetowe, pomimo tego, że one gorzej wyglądają. Ale to dotyczy, słuchajcie, wszystkich tak naprawdę gier. I nie dziwi mnie to, że oni dają tą samą cenę jak każdej innej gry, ale mówię tutaj oczywiście o konsolach, ale no, tu się akurat z wami zgodzę, że no, co prawda nie powinna ona być za, za połowę ceny, to nie powinien być dodatek, ponieważ ta gra różni się naprawdę, jeżeli chodzi o zastosowania, zmiany w klasach i tak dalej, to nie mógłby być nawet dodatek do B F trzy, ale ceny faktycznie są zbyt wysokie. Tak więc no z tym się niestety nic nie zrobi, tu, tu sobie nie powalczymy z tym, tak więc no lipa. Ale ogólnie, słuchajcie, oceniam betę jako taką czwórka. Czwórka, ewentualnie czwórka z minusem. Ale mówię, to jest wersja beta i tylko na temat tej wersji bety się wypowiedziałem. Nie wiem, jak będzie wyglądała wersja finalna. Mam nadzieję, że dużo lepiej, a jeszcze bardziej oczywiście mam nadzieję, że ta wersja na konsoli na konsolach generacji, czyli P, następnej, czyli P S cztery i Xbox One na przykład, chociaż Xbox One, no wiadomo, nie będę kupował, ale że te, mm, że ta gra, czyli B F cztery, będzie wyglądała dużo, dużo lepiej. No dobra, to by było na tyle. Zapraszam oczywiście Was do komentarzy, do ocen, do subskrypcji. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.